Ja uważam, że miejsce tak jak tutaj w hubraum, eventy tak jak Bitspiration, Innovation, które rozstały tutaj w Polsce niedawno, oni są bardzo fajny przykład dla całego świata.
I'm from Croatia and I currently live in Germany. And my co-founder and I have a technology startup, and that's why we are here.
My przyjechaliśmy tutaj, bo to była dla nas okazja, żeby przez tydzień intensywnie popracować tylko wewnątrz naszego teamu i tylko nad tym projektem. I to już była ogromna wartość.
Hub:raum tak naprawdę zapewnia rynki, na których dany startup, dany produkt może rosnąć, tak? To znaczy zapewnia klientów, zapewnia bazę klientów, kanały komunikacji, technologie, a on top tak naprawdę zapewnia również finansowanie i inwestycje. Jest jedno podstawowe tak naprawdę wymaganie, to że startup, pomysł musi mieć możliwość wykorzystania synergii współpracy z operatorem telekomunikacyjnym. Startupy de facto mogą zgłaszać się w każdym momencie. Mamy programy specjalnie do tego stworzone, jakby żeby pracować z startupami, w jakiś sposób przyspieszać ich rozwój na samym końcu, dokonywać selekcji, ale tak naprawdę startupy mogą zgłaszać się dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Możesz posiedzieć w piwnicy i przez dziesięć lat i zrobić sobie najfajniejszy produkt na, na świecie, ale jak nie masz taki kontakt, nie masz takie konkursy, nie masz pre, motywacji do prezentacji i tak dalej, to, to jest nic.
Praca polegała na kilku różnych rzeczach, tak? Po pierwsze, to były warsztaty, wykłady, ale również mnóstwo takiej pracy wewnątrz zespołu.
It's amazing. We are so excited to be here. We met so many amazing teams, worked together with them. The mentors are amazing. We learned so much, and uh, we've done a huge job in only seven days.
Wszyscy mogą zrobić następny Twitter, wszyscy mogą robić następny Facebook. To nie jest tak, że ja muszę mieszkać w Berlinie, a ja muszę mieszkać w Silicon Valley. To nieważne naprawdę teraz. I to zmieniło w ostatnie pięć lat właśnie. To kiedyś tak to nie było.
People we met here, they're also from this region, and their projects are all amazing. So we think uh, everyone here has great potential to be successful and profitable.
Polska jest super. Polska jest jednym z fajniejszych, takich rosnących, rodzących się scen startupowych.